Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale. Zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, a my lecimy do odcineczka. Dobra. E... Jesteśmy na parkurze. Dzisiaj zagramy sobie, czekajcie, w Cabin Parkour Easy się nazywa. Zobaczymy, czy takie easy. Zostawcie łapkę w górę, zostawcie tak z osiem łapek w górę. Dobra, my lecimy. Dobra, to powinno być na początku łatwe. No, łatwe, łatwe, tak. Tu trzeba tak to zrobić. Tak, tak. No, to jest na razie easy. No, ale przynajmniej tym robi więcej tych parkurów, to później to się wszystko... To jest moje... Ta klawiatura, muszę sobie jakąś inną w końcu kupić, bo ona już ma trochę lat. Mimo tego, że mam kilka klawiatur w domu. Myk, myk, lecimy. Dobra, robimy speedruna, wszystko gdzieś. E, ile tu jest leveli w ogóle? E, jest tu gdzieś to napisane, bo dwudziesty level już jest, a jest półtorej minuty filmu. Więc idzie dobrze na ten moment. Jezus, co to za skoki są. Dobra. Lecimy dalej. Aha, to super. Który to jest level? trzydziesty pierwszy już. Jezu, ja nie umiem chyba grać sobie w parkura. To jest jakaś... Floor dwa. Super. trzydziesty siódmy level. Floor dwa. Super. Dobra. czterdziesty trzeci. Może do, se-, może do setnego dojdziemy.
Dobra. Kurde. Zaraz to się zaczną schody, kurczę. Dobra. Jest szansa, że zrobimy sto level, jeżeli bym w takim tempie to robił. Chociaż tam na początku były łatwiejsze skoki, już teraz są coraz trudniejsze, więc... No nie wiem, nie wiem. Aha, to trzeba łe. No dobra, to nie jest jakieś ciężkie. Ale dobrze mi idzie. Ale dobrze mi idzie. O ja to... Nie no dobra, już nie. sześćdziesiąty drugi level. Uuu. Dobra, dobra, lecimy dalej. Dobra. To jest tu. Dobra, idzie łatwo. Zrobimy to dzisiaj. Flut już trzeci. No i teraz mogą się schody zacząć. Nawet pierwszego skoku nie przeskoczyłem. Kurczę, no. Co jest? Nienawidzę tego szkła, kurczę. Jeszcze go czasami tak nie widać. To jest najgorsze, co jest w tych parkurach. Tutaj nie ma o dziwo. Aha, bo to trzeba bez zatrzymania. To nie da się zrobić. A trzeba by na pewno bez zatrzymania? Tak. siedemdziesiąt. A ile mamy? Mamy dwa skipy. Czyli to jest jedna sekunda. Czy ja miałem te serca od początku takie żółte one były? Ja muszę to później na filmie zobaczyć. Dobra, bo nie przypominam sobie. Czy serio mam poison? I naj...
A taki poison, że mnie nic nie bije. Super. Super, że skoczył. Kurczę, no i super, bo przeskoczyłem. O dobra. Wyczaiłem, w jaki sposób to trzeba zrobić. osiemdziesiąty pierwszy. No, jeżeli by były takie łatwe, to już powinienem mieć setny, kurczę, level, więc... A, to tak się nie da, dobra. A już myślę, o nie, sto osiemdziesiąt, zaczynamy. osiemdziesiąty drugi level i... Jak ja to zrobiłem? Kurczę, jaki ja dobry jestem. Jednak nie. Jak to zrobić? A mnie dziś tak głowa boli i po co ja te filmy, wiecie co? Dobra, bo już zaraz... O, tu są trochę łatwiejsze skoki. Dobra, tu już, tu już zepsułem. Hmm. Ty, to może faktycznie te sto leveli uda się przejść. To jest dziewięćdziesiąt, no to dziesięć leveli, jeden skip. Wszystko jest możliwe. O kurczę. O dobra, przeskoczyłem to. Ej, to zro-, zrobimy dziś. Ja to że się uda to zrobić. Kurczę, ale dobrze mi idzie. Teraz. Dobra, jeszcze. Dobra, zrobimy to. Kiedyś. Kiedyś na pewno. Ej, ale gdzie? Setny level właśnie robię. No i zrobiliśmy, ale chyba dalej. W osiem minut. Nieźle, nieźle. Później chyba to jest ostatni przed floor, chyba czwartym. Ktoś tu w ogóle jest na tym parkurze, jest, ale może są gdzieś dalej. Albo na początku też mogą być.
O. Nie, nie gadaj. A dobra, to jest taki akurat łatwiutki skok. O, tutaj, tu może być mały problem. Co zrobić? No tu też jest pokazane, że robię to osiem minut. O, ktoś już mnie... A mogę zobaczyć jak... O, dobra. Floor cztery. sto dziesiąty level, Jezu, ja zaraz umieram. Jeszcze muszę dziś jeden film nagrać. Kurde, jakiś jeden film muszę nagrać. No bo jest to jest daily. Później wrócimy do tego, no jak zawsze, czyli co trzy dni. Dopiero na kwiecień sobie zrobimy tydzień daily. Tam jak będzie ta wiosenna przerwa świąteczna, to wtedy zrobimy sobie... No i tak ogólnie na dni wolne będę robił daily. Ale jestem zmęczony, bo zacząłem od poniedziałku, a ja do niedzieli przyszłego tygodnia muszę mieć daily. Czyli przez jeszcze niecałe dwa tygodnie. Będzie musiało daily być, a to nawet ja w połowie nawet nie jestem, a ja już zmęczony jestem. Przecież nie, poczekajcie, wy ten film widzicie trzeciego lutego chyba. Czekaj, to jeszcze na czwarty? Dobra. Do czwartego lutego będę... No tak, bo ja codziennie nie nagrywam też film, ale ja nie lubię tak, wiecie, ja wam powiem. A wiecie co, nie chcę szczerze. Jezus, jakbym jeszcze coś... A wiecie co? A jeszcze sobie zrobimy jeden tego. Dobra. Wiecie, który to jest level? sto osiemnasty. Kurczę, to nie... Nieźle, nieźle z tymi levelami. O nie! Ja muszę przez to, o kurczę, to to nie będzie łatwe. Muszę pomiędzy tym się zmieścić. To będzie to, a kurczę, mogłem na to użyć skipa, bo tam była tylko zwykła sto osiemdziesiąt.
Czekajcie. Coś wymierzam. A, ale dobrze, że coś zacząłem w tym kierunku kombinować, bo... No, dobra. Ostatnie robię tego. Drogę, jak to skończę. No chyba, że... No, będzie jak coś takiego. Wiecie, to już jest sto dwudziesty trzeci level. Jezu, jakim cudem ja to zrobiłem w ogóle. Jakim cudem. Dobra, wiecie co, widzowie, ja już mam dość. Dziękuję wam za oglądanie em, tego filmiku. Zostawcie oczywiście łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał, moi drodzy, i niedługo ogólnie pojawi się nowa nuta na kanale. A będzie jeszcze zapowiedź i wszystko jeszcze. Niczego, moi drodzy, zdradzać nie będę. I widzimy się, moi drodzy, jutro w kolejnym odcinku na kanale. Trzymajcie się i siema.